W obecności dziennikarzy i ministra finansów prezentujemy dzisiaj nasz raport, efekt mojej półrocznej pracy we współpracy z profesorem Jan, Jerzym Hausnerem i Piotrem Kamińskim oraz szeregiem ekspertów Pracodawców R P zrobiliśmy raport, jak obudzić inwestycje w Polsce. Inwestycje w Polsce to jest warunek wzrostu dobrobytu, bezpieczeństwa narodowego w sytuacji, w której kurczą się zasoby pracy. Będzie nas coraz mniej, będziemy coraz starsi. Musimy coraz oszczędniej korzystać z zasobów naturalnych. Jedyny zasób, którego ilość możemy zwiększać, to maszyny, urządzenia, technologie. To jest dźwigar, który ma w przyszłości dźwigać gospodarkę chińską. Chiny inwestują czterdzieści procent swojego P K B, a w Polsce inwestujemy siedemnaście procent P K B. Jesteśmy światowym i europejskim słabeuszem. Brak tych inwestycji jest ogromny. Rocznie powinniśmy inwestować trzysta pięćdziesiąt miliardów złotych więcej. Dla porównania elektrownia atomowa w Lubiatowie przez całe piętnaście lat realizacji będzie kosztowała sto dziewięćdziesiąt dwa miliardy złotych, więc niemal każdego roku dwa takie projekty. To jest ambicja rozwojowa, żeby Polska dalej szybko rosła, tak jak do tej pory. Jest co do tego, myślę, że pełna świadomość władz. Jest na ten temat konsensus polityczny, bo przecież inwestycje były też priorytetem rządu Mateusza Morawieckiego od ogłoszenia strategii na rzecz odpowiedzialnego rozwoju. Brakowało do tej pory pomysłu, jak naprawdę to zrobić. I w tej sprawie jest nasz raport. Myśmy przedstawili jedenaście bardzo konkretnych rekomendacji, które można zrobić nawet w pół roku i które w krótkim czasie mogłyby się przyczynić do tego, by inwestycje stały się koniem pociągowym polskiej gospodarki. Zgromadziliśmy te nasze rekomendacje w dwóch blokach. Jeden to jest, jak zmotywować przedsiębiorców do tego, by inwestowali więcej. Tu jest przykład zamówienia długoterminowe, przykład usprawnione procedury administracyjne, przykład sądy uwolnione od natłoku zadań, które powodują, że czy firma, czy obywatel czeka na wyrok latami. Ale mamy też całą finansową kuchnię, która jest warunkiem tego, żeby te inwestycje stworzyć, i ta finansowa kuchnia jest drugim blokiem naszych rekomendacji. Tych inwestycji musi być tak dużo, że zmienią się całkowicie proporcje polskiej gospodarki. Dzisiaj wszystkich kredytów, które banki udzieliły firmom, jest nieco ponad czterysta miliardów złotych. My chcemy, żeby ich było dwa i pół tysiąca miliardów. Ponad pięć razy więcej. Do tego wszystkiego muszą się przygotować wszystkie strony i firmy, które będą inwestować, i sektor finansowy, który musi udźwignąć zapłatę za te inwestycje. Modernizacja naszej gospodarki, odporność na kryzys demograficzny, na kurczenie się populacji w wieku produkcyjnym z dwudziestu dwóch do trzynastu milionów osób, na spadek liczby osób, które są w stanie pracować o tysiąc osób dziennie.
Na to, że wszyscy będziemy starsi, a emerytów będzie coraz więcej, na których trzeba wytworzyć te wszystkie produkty, towary, usługi, których oni będą potrzebować. To jest dziejowe wyzwanie. Mamy kryzys demograficzny największy na świecie w naszym kraju i dlatego powinniśmy na to odpowiedzieć bardzo wyraźnie, nie tylko działaniami z zakresu niższej, wyższej aktywności zawodowej czy imigracji, które tylko łagodzą problem demograficzny, może dzietności, o którą ciągle walczymy, ale nikt nie wie, jak to zrobić. Ale to maszyny, technologie, urządzenia, fabryki, to jest sposób na to, żeby nawet bez udziału ludzi ci, którzy pracują, pracowali bardziej efektywnie, bardziej wydajnie, za większe pieniądze, a ci, którzy nie mogą pracować, żeby przez te maszyny mieli stworzone wszystko to, co im jest potrzebne. Do tego potrzeba ogromnych nakładów. Wiemy, jak to zrobić i raport podsumowuje to w bardzo konkretnych jedenastu rekomendacjach. Bardzo Państwa zachęcam do lektury, zapoznania się z tematem, z problemem i z rozwiązaniami, których, które podporządkowaliśmy dwóm zasadom. Mają nie kosztować budżetu i mają być niekontrowersyjne społecznie. Nie chcemy się z nikim konfliktować, chcemy działać w imię narodowego interesu.